A gdybym kupił nowy motocykl, to znowu muszę przechodzić przez całą tą drogę, rejestrację, jakieś tam wymiany olejów, wymianę opon. Pogubione śrubki, ja nie wiem, w tej fabryce to jacyś pijani pracują. Z jednej partii jednej śrubki brakowało, z drugiej brakowało. Jakieś dziurki ponienawiercane, musiałem fabrykę poprawiać. Instrukcja napisana jak na kolanie. Zrób deszcz pieniędzy na koniec. Uhu! <laughs> Lira turecka, słuchajcie, inflacja w Turcji osiemdziesiąt trzy procent. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiejszy film zacznę od tego, że pokażę Wam, ile zrobiłem kilometrów podczas całej podróży po Turcji. Także już odpaliłem tutaj zapłon i zobaczcie, mamy sześć tysięcy dziewięćset czterdzieści trzy kilometry. Z takim stanem licznika wróciłem właśnie wczoraj tutaj do Polski. Dzisiaj rano oczyściłem już samochód, także fotele już zamontowałem, odkurzyłem go całego, umyłem na myjce ciśnieniowej. Także samochód już jest przygotowany do dalszej eksploatacji, ale tak jak widzicie, jest prawie siedem tysięcy kilometrów. Powiem Wam tylko, że mieszkam właśnie w Wielkopolsce, także ta wycieczka do Turcji była z Wielkopolski i potem Wam jeszcze pokażę, jak ona wyglądała, jaką trasę zrobiłem. Prześledzimy to na mapach Google. Także witam w dzisiejszym filmie, zapraszam. I zobaczcie, teraz mamy mapę przed sobą. Cała trasa wyglądała właśnie tak. Tutaj widzicie te czerwone kropeczki, to tam, gdzie się zatrzymywałem albo na nocleg, albo na postój. No i zobaczcie, tutaj te sześć tysięcy dziewięćset właśnie wyglądało bardzo prosto, ponieważ do Turcji jechałem tą samą drogą, jak również wracałem tą samą drogą. Tylko tutaj właśnie w Turcji ze Stambułu pojechałem w dół do Pamukkale i potem na Rivierę Turecką, tutaj kilka dni pobyłem, no i stąd pojechałem do Kapadocji, czyli tutaj, gdzie te czerwone kropeczki, to jest Kapadocja. No i potem już stąd wracałem przez Ankarę z powrotem do domu. Zajęło mi to osiemnaście dni, no i tak ta trasa po prostu wygląda. Bardzo przyjemna, bardzo prosta, nie było żadnych komplikacji. I jeszcze Wam powiem, że w tych osiemnastu dniach jest czas podróży do Turcji, czyli dwa i pół dnia jechałem, tutaj zwiedzałem i potem dwa i pół dnia wracałem. Czyli pięć dni, jak widzicie, poszło na samą trasę, no ale w Turcji byłem trzynaście dni, także było naprawdę fajnie. I witajcie w nowym dniu. Teraz właśnie siedzę i próbuję właśnie obliczyć koszty tej podróży. Mam tutaj Excela. Powiem Wam, że udało mi się w końcu nauczyć się, jak wyciągnąć wyciąg z Revoluta, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Revolucie jest coś takiego, że mamy taki segment transakcji. Jak klikniemy wyświetl wszystko, to po prostu tutaj mamy całą litanię tych transakcji i tutaj mamy właśnie rzeczy, które kupiłem w Turcji, ale nie umiem jak, jakby ich po prostu wyciągnąć stąd i na przykład pousuwać niektórych pozycji. Na przykład tu mam YouTube Premium, sobie opłacam, to tego już nie liczę do, do Turcji, więc chciałem Wam taką rzetelną informację podać, ale udało mi się znaleźć taką opcję. Jeśli klikniemy tutaj w trzy kropeczki, można
Kliknąć pobierz wyciąg i tutaj na przykład od sierpnia albo z kilka miesięcy. Ja wezmę sobie tylko od września do września i klikamy tutaj Excel, wygeneruj i dzięki temu mamy po prostu te wszystkie transakcje z września w Excelu i mogę sobie pousuwać wszystkie, które są jakby zbędne, które nie zaliczam do Turcji. I tak udało mi się właśnie ten plik wysłać sobie na maila i otworzyć go w komputerze w Excelu. I jak widzicie, tutaj mam takie braki, na przykład tutaj takie puste linie, to pousuwałem po prostu transakcje, które nie nadawały się do tej podróży do Turcji. No i teraz mamy właśnie możliwość podliczenia tej całej sumy. Tutaj mamy tabelę kwota i teraz to zsumuję i zobaczymy, ile wyszło za tą całą podróż do Turcji. Przeszedłem teraz na nagrywanie ekranu, żebyście wszystko dobrze widzieli. I zobaczcie, tutaj mam całą tą listę. Tutaj jakieś tam były mm, pierwsze dni września, to, to się nie liczą, bo ja wyjechałem tam szóstego września. No i tutaj mamy wszystkie właśnie rzeczy, paliwo, jakieś tam winiety, zakupy spożywcze. I powiem Wam, że tutaj jeszcze dwa razy wypłaciłem z bankomatu. Raz wypłaciłem osiemset osiemdziesiąt, potem druga wypłata osiemset dziewięćdziesiąt. To tam było tysiąc pięćset lir czy coś takiego. Dwa razy tak wypłaciłem, więc tutaj mamy całą po prostu historię transakcji, którą wykonałem w Turcji. Więc teraz klikniemy tutaj sobie podsumowanie, suma. No i teraz podliczymy wszystkie te wydatki, które właśnie były od szóstego września do dwudziestego trzeciego. Mamy zaznaczone i teraz klikam Enter i słuchajcie, wychodzi nam osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć. Poczekajcie, powiększymy. O, i teraz wyszło. Mamy sumę osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, czyli podróż do Turcji, paliwo, winiety, spożywka i atrakcje. W tym jest właśnie też wliczony rafting i lot paralotnią i tam różne wejścia do różnych muzeów, do Kapadocji. Także cały koszt wycieczki do Turcji, byłem tam osiemnaście dni i to właśnie wyszła taka kwota osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć. Także nauczyłem się teraz podsumowywać właśnie podróże z tej karty, z Revoluta, także od tej pory będę już mógł Wam konkretne kwoty pokazywać. Także cieszę się bardzo. Przechodzimy teraz do innego tematu. A w międzyczasie, kiedy byłem w Turcji, Kasia kupiła dzieciom łóżko piętrowe i teraz właśnie zabieram się za jego składanie. Tutaj, jak pamiętacie, Nadia spała, tutaj Ania i Szymuś tutaj na podłodze, na materacu. No teraz chcemy trochę przemeblować ten pokój, więc postanowiliśmy mieć tutaj łóżko piętrowe, żeby miały więcej miejsca na zabawę. Także ja zabieram się teraz za składanie tego łóżeczka.
No i skończyłem, moi drodzy. Jest już wieczór, za oknem ciemno, a ja właśnie skończyłem. Kasia posłała łóżeczka. Szymek gdzieś jeszcze tutaj będzie spał jeszcze na ziemi, bo podobno ma to się wysuwać tutaj na dole. No ale jeszcze kółek nie przykręciłem. Jutro to zrobię, ale ogólnie tak wygląda to łóżko, także prawie pół dnia mi to zajęło, bo powiem wam, że pogubione śrubki, ja nie wiem, w tej fabryce to jacyś pijani pracują. Z jednej partii jednej śrubki brakowało, z drugiej brakowało, jakieś dziurki ponienawiercane, musiałem wiertarką własnym wkrętem fabrykę poprawiać. Instrukcja napisana jak, <laughs> nie wiem, na kolanie. No ale w końcu złożyłem to łóżeczko, także jak nie kupię z Ikei, to nie jestem szczęśliwy. To jest jakaś firma, nie wiem, Kasia zamówiła na Allegro, nie wiadomo kto, ale ja wolę meble z Ikei, tam jest wszystko idealnie, a tutaj naprawdę trzeba się naskładać tego i na powymyślać. No ale w końcu zrobione, tak to wygląda, także cieszymy się. Dobrze, jest nowy dzień. Nie wiem, czy wiecie, ale my za pięć dni jedziemy do Hiszpanii, także teraz ogarniamy się, przyczepę muszę umyć, no i muszę coś zrobić z motocyklem na zimę. Słuchajcie, no przepraszam was najmocniej, nie sprzedałem go nikomu. Pisaliście, że chcecie kupić, ale wyjechałem do tej Turcji, potem miałem to po powrocie właśnie załatwić. Teraz znowu tyle rzeczy do załatwienia w domu i ostatecznie też przez tą Turcję przemyślałem, że chyba sobie go zostawię jednak, bo nie ukrywam, podoba mi się, podoba mi się jeżdżenie na motocyklu. A gdybym kupił nowy motocykl, to znowu muszę przechodzić przez całą tą drogę, rejestrację, jakieś tam wymiany olejów, wymianę opon, kupowanie jakichś kufrów i całe te półtorej miesiąca znowu trzeba szykować taki nowy motocykl, a ten już mam gotowy do podróży. No i powiem wam, że po prostu się zakochałem też w jeździe na motocyklu, więc po tej Turcji jakby przekonałem się do tego, że po prostu chcę zostawić ten motocykl, bo tam jeszcze w Turcji poznałem pana Darka, on też na motorze w tej Turcji był, więc może jeszcze tą Yamaszką pojedziemy do Turcji kiedyś, ale to, to może kiedyś tam, nie? Nie obiecuję. Ale chciałem wszystkich przeprosić, którzy pisali na O L X-ie, że, że są zainteresowani. No, temat ucichł, a ja potem zmieniłem zdanie, więc tak to wyszło. Najmocniej was przepraszam. Może jeszcze kiedyś zdecyduję się go sprzedać, ale na razie sobie po prostu zostawiam, bo takie mam emocje z nim związane. Ta podróż do Norwegii naprawdę zapadła mi w pamięci i no i to jest symbol tego mojego sukcesu, że się odważyłem w końcu ten motocykl kupić. Także zostawiam go na pamiątkę. No a teraz właśnie muszę go odwieźć do taty do garażu, bo on ma garaż murowany. Jak widzicie, ja mam garaż blaszany, więc tutaj by to wszystko niszczało i gniło, rdzewiało, a tam u taty będzie sobie siedział właśnie w cieplejszym miejscu, w murowanym garażu. Także teraz wsiadam na niego, muszę zatankować do pełna, żeby, tak pisaliście mi w komentarzach kiedyś, żeby na zimę po prostu zatankować do pełna, żeby bak od środka nie rdzewiał. No i postawić go właśnie na tej centralce, żeby koła były uniesione w powietrzu. Wprawdzie teraz jest przód jakby oparty o beton, ale tak trzeba chyba zrobić, żeby te koła były w powietrzu. Także ja teraz jadę do taty, zawieźć go najpierw na stację, zatankować do pełna, bo mam <laughs> resztkę. No i co, działam. Ja teraz będę się ubierał w kask, ale wiecie co, odpalimy sobie, żeby już to ssanie po prostu ładnie tutaj pracowało.
No, jak widzicie, odpalił. Dwa miesiące nie jeździłem ponad, no i odpalił. Teraz poczekamy, aż obroty zejdą do tysiąca, niech się rozgrzewa, a ja ubieram kask. Dobra, możemy jechać. Jak ja już dawno nie jeździłem, <laughs> muszę sobie przypomnieć wszystko. Kurczę, nie zmieszczę się tutaj. Muszę jechać naokoło. Ale ciasno. Ale może się zmieszczę. Pa! Dobra, jestem. Dobra, <clears throat> zalane do pełna. No i jestem już u rodziców. Właśnie się rozebrałem z kasku, pogadałem chwilkę i tata przygotował mi tutaj fajne miejsce na ten motocykl. W ogóle nagrywam telefonem, bo mi kamera po drodze padła. Także w tym miejscu postawię ten motocykl, przezimuję go tutaj. No jak widzicie, lepsze miejsce niż to, co ja mam w tym blaszaku. Tutaj będzie trochę cieplej, mniej wilgoci i ogólnie lepsze miejsce. Także wjeżdżam teraz. Przykryłem go pokrowcem. Tutaj z tyłu nacisnąłem mocno, żeby koło na dół po prostu opuścić i przednie podnieśliśmy. I tata tutaj podłożył właśnie taki klocek. No i dzięki temu ta opona jest w powietrzu i nie będzie się koślawić. Także tak zostawiamy na zimę.
Jestem już w domu, teraz postanawiam umyć przyczepę, także już sobie przygotowałem tutaj wszystko, ciepłą wodę, gąbkę, drabinkę, idziemy myć przyczepę. Jest siedemnasta pięćdziesiąt, słońce jak widzicie zachodzi. Mam nadzieję, że uda mi się umyć przed zachodem i jeszcze jak jest jasno. No ale pokażę wam jaka brudna, zobaczcie ile tutaj jest brudu. Także to wszystko muszę umyć. Stała tutaj ponad dwa miesiące i jest bardzo brudna, jest pajęczyna. Zobaczcie ile pajęczyn. Także można po niej pisać. Z taką brudną nie chcę jechać. Mam jeszcze jeden problem, bo tutaj zobaczcie ile jest, no nie oszukujmy się, główienek od gołębia. Bo tam na tej belce po prostu zrobił gniazdo. Mimo że mam takie druty, takie szpile tam przykręcone, to i tak sobie znalazł miejsce i po prostu sadzi mi tutaj na kostkę non-stop i to mnie bardzo denerwuje. No i tył jest czyściutki, świeci się pięknie. Także jeszcze ta ściana, tamta ściana i przód i może dach, ale już was nie będę zanudzał, więc ja sobie teraz umyję i wracam do was za jakąś godzinę. No i umyta, proszę Państwa, już ciemno się zrobiło, ale udało się umyć, także mam gotową. Ania kupiła sobie bilard i gramy właśnie.
To, ale nie ma białej kulki. Nie, no to jeszcze nie.
Nie ma białej kulki?
No nie ma białej kulki.
To poczekamy. Tu jest biała kulka i żeby ją wyjąć, to jest właśnie troszeczkę irytujące, że trzeba po prostu te nogi wyciągać, ale mamy kulkę. Teraz podkładam.
Ja zaczynam.
Dobra, Ania zaczyna.
Jestem ogniem, a ty wodą, tata.
Dobra, bo mamy niebieskie i czerwone. I my mówimy na to tak, Ania na niebieskie mówi woda, a na czerwone ogień.
Albo mogę być wodą.
Dobra, i zaczynamy.
Zrobił głupę. Nie.
Proszę bardzo, Ania zaczyna.
Przepraszam.
Hmm?
Hmm.
Brawo, teraz ja. Nadia mówi, żebym timelapsa nagrywał, jak gramy. Ja miałem niebieskie? Czy ty?
Nie, ja.
Aha, no to wbiłem ci. Ojej, Ania złamała. Wczoraj jej skleiłem. No to dobra, gramy moim, proszę.
Nie, no sklej mi.
Bo, no, bo wczoraj Ania usiadła na tym.
A skleisz mi.
No skleję ci, ale nie dzisiaj, bo to musi wyschnąć.
Dzisiaj, no proszę.
No to dzisiaj ci skleję, ale wiecie co? No to trochę z godzinę musi potem stać.
No wiem, ale w, w, nocy, w nocy będzie stać.
Skleję ci. No, dobra, Ania, jedziesz.
Dinozaury.
Co tam, Szymuś, mi robisz? Dinozaury jakieś.
Ej, czerwoną ci wpadłem.
No, czerwoną, dzięki. To jesteśmy po remisie.
Masz.
Dobra, ustawiamy timelapsa i gramy.
Patrz! Dinozaury.
Jakie dinozaury?
Timelapsa. Czemu timelapsa?
Co to masz? Sprężynę.
Czemu timelapsa?
No będzie tak fajnie, tak szybko zagramy partyjkę.
Okej.
Take me in
Słuchajcie, czarną wrzuciłem, jak widzieliście na timelapsie, to znaczy, że przegrałem. Bo jak czarna wpadnie, to się przegrywa. Czyli Ania wygrała. Brawo Ania, piąteczka.
Czekaj, ale ja chcę do, ko- do końca partii. Tak, bo teraz ja, bo ja to z tatą prawie w ogóle nie gram.
Dobra, taka fajna ta gra, że wszyscy chcą grać.
Ale przecież... Ej, a to biała jest.
A wiecie, ile kosztowała Ania? Powiedz, ile na Allegro dałaś za tą?
Czty... Za to dam cztery złote, a wysyłka kosz... To było na Allegro. Za to wszystko dam cztery złote, a wysyłka kosztowała dziewięć złotych.
Tak, wysyłka dziewięć złotych, a sama gra cztery złote. A tyle nam frajdy sprawia, że szok. Także widzicie, można tanio się zabawić. Tuf. Jest dwie naraz.
Ale taki, taki trochę badziewiek, bo...
Widzisz, Ania? Jak mi ładnie poszło? No trochę badziewiek, bo się tutaj rysuje.
Ja. I te patyczki się łamią. Ciuf, ciuf, ja!
No ale co my chcemy za cztery złote? Brawo Ania.
Nie ma białej.
Dobra, my gramy dalej, a was zostawiamy z informacją, że takie coś cztery złote kosztuje.
La, la. Ale ja nie chcę na
You're the memory when we were young. It's like a fever hanging on. We all feel heartache.
Ja, ja.
Walnęła kamera, ale dobra. <laughs> Po prostu widzieliście teraz w przyspieszonym tempie. Jest prawie remis. Ania trafiła teraz dwie niebieskie, ja dwie czerwone. No i jeszcze wam pokażemy chwilkę, ale już będziemy kończyć. Dobra, teraz ja i gramy.
Spend another day with you. I guess I have to let you go for now.
Powiem wam jeszcze, że tak od dwóch miesięcy pracuję i tak mówię, ciągle mam jakąś rękę klejącą od myszki, nie? Się okazuje, że tutaj myszka z Asusa wychodzi mi taki klej w tym miejscu. I to jest niezbyt miłe, bo cały czas mi klei rękę. Chodźcie, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Zobaczcie, ja tutaj tak odklejam. To jest taki klej parszywy i on mnie tak brudzi, normalnie jak smar. On wychodzi po prostu i mnie klei.
Ale to się da odkleić?
No da się chyba, ale ja to wezmę, wyciągnę i po prostu jakimś papierem to wytrzemy. Może bez tej gumy będzie sam plastik i wtedy nie będzie mnie kleić. Także widzicie, tyle kleju tutaj było i on wychodził po prostu. Przez dwa miesiące mnie brudził. Taką miałem przygodę z tą myszką. Słuchajcie, jeszcze na koniec vloga taka informacja, bo się trochę pomyliłem w tych obliczeniach odnośnie Turcji, ponieważ z portfela właśnie wyciągnąłem jeszcze takie pieniądze. Zostało mi tych lir trochę, więc tamte osiem tysięcy trzysta, co wam powiedziałem, że koszt podróży, to trochę będzie mniejszy, bo tutaj zostało dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć lir.
Widzowie!
Tak.
Widzowie, tata mówi, że trochę lir, a to jest mnóstwo lir.
Dobra, przeliczymy to na złotówki. Tutaj jedna lira to dwadzieścia sześć groszy, więc liczymy razy zero przecinek dwadzieścia sześć. To tu mam sześćset czterdzieści trzy złote, także o tyle mniej wyszła ta podróż do Turcji. Ale wiecie co, jeszcze się pomyliłem, bo nie powiedziałem wam o ubezpieczeniu, które musiałem wykupić do Turcji, bo tam nie działa karta E K U S, więc jakby czterysta pięćdziesiąt złotych dałem jeszcze za ubezpieczenie. Nie pamiętam w jakiej firmie, bo to na rankomacie kupowałem, ale minus czterysta pięćdziesiąt, więc od tamtych ośm tysięcy trzysta by trzeba było odjąć te sto dziewięćdziesiąt trzy. Także około osiem tysięcy sto złotych ta podróż do Turcji wyniosła. Także tyle chciałem wam powiedzieć na koniec właśnie o tych lirach i o tym ubezpieczeniu, które pominąłem w tamtym arkuszu kalkulacyjnym.
I teraz wyrzucam ją w powietrze. To mogę zrobić deszcz pieniędzy.
Zrób deszcz pieniędzy na koniec. Uhu! <laughs> Lira turecka, słuchajcie, inflacja w Turcji osiemdziesiąt trzy procent. Także te papierki za niedługo nie będą nic warte. Żegnamy się z wami, trzymajcie się z deszczem pieniędzy. Na razie.
You be with me all day and night.